Well, I met an old man dying on a train. No more destination, no more pain. Well, he said one thing before I graduate. Never let your fear decide your fate. I say you kill your heroes and fly, fly, baby, don't cry. No need to worry, 'cause everybody will die. Every day you just go, go, baby, go. Don't you worry, we love you more than you know.
Jak samopoczucie?
Zmęczona.
Masz ujęcie jak z filmu teraz.
Gorąco.
Ogólnie to czekamy na pociąg i tak w zasadzie nie wiemy jeszcze, dokąd dojedziemy.
Czy do Barcelony, czy do Pinedy, czy do Lloret de Mar, czy nie wiem gdzie.
Próbujemy się tutaj dogadać z ludźmi, ale najśmieszniejsze jest to, że w takim mieście na lotnisku i tutaj na peronie nikt prawie nie mówi po angielsku, nawet obsługa. Jednak znalazł się pan, który mówi po angielsku. Jesteśmy chyba w domu. <laughs>
Esa es tu virtud. Te ríes de los tiempos y de su magnitud. Y a mí me haces olvidar el ayer.
Jakie wrażenia?
Dostaliśmy pokój na 6. piętrze, czyli prawie na najwyższym poziomie. Mamy całkiem fajny widok. Coś się w końcu należy po 13 godzinach podróży.
A tutaj u góry, na samym szczycie, na dachu mamy basen.
Tak, ale żeby tam pójść, trzeba najpierw iść kupić ręczniki i japonki, i balsam do opalania. Czyli trzeba najpierw iść na zakupy.
Kawa. Wielkie. Pierwszy dzień naszego wideo fotobloga. Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców. Nigdy nie opuszczę rodziny.
Mamy tutaj rodziców.
Tutaj najwięksi przemytnicy świata.
No dwójka, co ty kliknąłeś? Na dwójkę jedziemy.
Nie na zero, czemu teraz kliknąłeś?
Jeszcze na piątkę i czwórkę.
Kuciak! No przestań!
Dobra, ścigamy się na dwójkę. Dobra. To są schody teraz.
One na każdym piętrze się będą zatrzymywać, więc nawet nie musimy biec.
O, ale gorąco, ja nie wiem, czy ja to wytrzymam.
To jest bardzo ciepło.
Nie, ja muszę kupić jakieś buciki. Muszę kupić magnesy dla dziewczyn. Dobra, oficjalnie <laughs> skończyłyśmy zakupy.
Tak.
Mamy wszystko, czyli wracamy do hotelu, przebieramy się w stroje i w końcu możemy iść na plażę.
Każdy ma torbę.
A później w wolnym czasie jeszcze opowiemy Wam o swoich przygodach tutaj, które miałyśmy wczoraj, bo nie było wcale tak kolorowo.
Nada voy a hacer, rebuscando en las heridas del pasado.
Idziemy na basen.
No voy a perder, yo no quiero ser un tipo de otro lado.
A tu manera es complicado, en una bici que te lleve a todos lados.
Tak. W ogóle wczoraj o północy było jakieś 23 stopnie. Aż się boję pomyśleć, co dzisiaj będzie w południe. Już jest gorąco. Pokazać te góry za nami.
Mi corazón latiendo por ti, latiendo por ti, la que yo guardo donde te escribí, que te sueño y que te quiero tanto, que hace rato está mi corazón latiendo por ti, latiendo por ti.
Nasze dzisiejsze śniadanka wyglądają tak. No zdrowe to nie jest, ale na pewno będzie sycące.
Smaczne przede wszystkim.
A najlepsze w tym wszystkim jest to, że tutaj stoją osobne ekspresy do kawy i sokowirówki, tak? Nie wiem, jak to nawet nazwać.
Ale bardzo dobre.
I nalewamy sobie napojów ile chcemy, czyli raj dla kowosza.
Despelucado, en una bici que me lleva a todos lados, un vallenato desesperado, una cartica que yo guardo donde te escribí, que te sueño y que te quiero tanto, que hace rato está mi corazón latiendo por ti, latiendo por ti, la que yo guardo donde te escribí, que te sueño y que te quiero tanto, que hace rato está mi corazón.
A Dichasz rozjebał system.
It's late in the evening, glass on the side. I've been sat with you for most of the night.
Za 550 euro miesięcznie można sobie wynająć mieszkanko z basenem. Całkiem fajna sprawa.
I don't wanna know if you're getting ahead of the program. I want you to be mine, lady.
To hold your body close. Take another step into the no man's land for the longest time, lady. I need you, darling, come and set the tone. If you feel me falling, won't you let me know?
Ale świeże powietrze.
Oh.
Ciekawe ile stopni. Mamy 7:30. Dzień trzeci, podejście drugie, poszukiwanie złączek.
Taka nasza misja na dziś. Bo nam zaraz wszystko padnie i nie będzie jak nagrywać i co robić.
No, chcieliśmy już iść na basen, się położyć i troszkę odpocząć po śniadanku, ale okazuje się, że basen mamy czynny dopiero od 10. I zwycięstwo, mamy złączki i wracamy do hotelu, czy idziemy dalej?
Idziemy dalej.
Jeśli dzisiaj będzie taka pogoda jak wczoraj, to się spalę już doskrzętnie na słonku. Było tak wczoraj dość niepozornie, chwilami troszkę smażyło, wiadomo. Ale nie spodziewałam się, że tak mnie słońce tutaj złapie. I spaliłam sobie brzuch, spaliłam sobie ramiona i spaliłam sobie stopy. Nikt chyba <laughs> raczej by nie pomyślał, żeby smarować filtrem stopy. Okularki te mi się podobają. Jak wyglądam?
Dasz się mnie?
<laughs> No. <laughs> Mamy te same.
Dalej nie pasują tam.
Hola, señorita.
Hola!
If you love me, come on, get involved. Feel it rushing through you from your head to toe. Oh, oh, oh. Sing! Louder! Sing! Can you feel it? All the guys in here don't.
No, wypadałoby chyba wyjaśnić te wszystkie niedogodności, które nas tutaj spotkały. Poczynawszy od tego, że nasza podróż nie trwała 6 godzin, tylko chyba ponad 11. Z Bradford tutaj do Barcelony, później do Pineda de Mar. Po czym znaleźliśmy w końcu hotel i okazało się, że w recepcji pan mówi, że on na dzisiaj nie ma żadnych rezerwacji. No to tłumaczymy, że to tak właściwie mogło być na wczoraj, bo już jest czwarta prawie w nocy. No i pan dalej się upierał, że tej rezerwacji jednak nie ma. No i musiał dzwonić do kierownika, my musieliśmy pokazywać wszystkie dokumenty. No i ostatecznie jakoś tak godzinę później, po załatwieniu całej dokumentowej roboty, no okazało się, że mamy jednak tą rezerwację, pan ją dokonał. No i był chociaż na tyle uprzejmy, że zaoferował nam, że otworzy dla nas restaurację, bo widział chyba, w jakim jesteśmy stanie, że jesteśmy zmęczeni i głodni. Także otworzył nam restaurację, dał nam Posiłki, jakieś tam kurczaki, kanapeczki, nawet lody i wino dostaliśmy, czyli taki bardzo miły gest, nie musiał, ale to zrobił. No i takich mankamentów to chyba byłoby na tyle, a na razie cieszymy się tym, co teraz mamy i możemy w końcu odpocząć.
Yo quiero acabar todos esos besos que te quiero dar. A mí no me importa que duermas con él, porque sé que sueñas con poderme ver.
Wieloryb Grzesiak? A gdzie jest wieloryb Maziak?
Mujer, ¿qué vas a hacer? Decídete pa' ver si te quedas o te vas. Si no, no me busques más. Si te vas, yo también me voy. Si me das, yo también te doy mi amor. Bailamos hasta las 10, hasta que duelan los pies. Si te vas, yo también me voy. Si me das, yo también te doy mi amor. Bailamos hasta las 10, hasta que duelan los pies. Te duele el corazón y conmigo te duelen los pies. Con él te duele el corazón y conmigo te duelen los pies. Solo con un beso yo te haré acabar ese sufrimiento que te hace llorar.